Cześć widzowie, oglądacie kanał Cyna i Ołów, jestem Michał. W dzisiejszym odcinku krótkie przypomnienie, bo być może uwadze niektórych uszło, że dwudziestego ósmego lipca upłynęło vacatio legis do wprowadzania zmian w ustawie o broni i amunicji wprowadzonej tak zwaną ustawą deregulacyjną. Jakie to były zmiany dla przypomnienia? Najważniejsze to wprowadzenie dodatkowej przesłanki, czyli tak zwanej ważnej przyczyny posiadania broni. W punkcie pierwszym artykułu dziesiątego tejże ustawy jest napisane o tej słynnej już, jak to ładnie napisano, zadeklarowana chęć wzmocnienia potencjału obronnego Rzeczpospolitej. O tym już sporo na kanale mówiliśmy, co się z tym wiąże, jakie benefity otrzymają funkcjonariusze i żołnierze W O T potencjalnie w wyniku działania tej ustawy, jaką broń mogą uzyskać w wyniku zmiany tego przepisu. O tym już mówiliśmy, nie będziemy się powtarzać. Natomiast drugą istotną zmianą, która dwa dni temu zaczęła funkcjonować, jest skrócenie maksymalnego okresu członkostwa w klubie sportowym zrzeszonym w P Z S S do celów uzyskania pozwolenia na broń sportową. Ten czas został zmniejszony z trzech miesięcy do miesiąca, zatem klub nie może żądać terminowania przez Was w klubie dłużej niż jeden miesiąc po to, żebyście mogli przystąpić do organizowanego kursu, i kursu to oczywiście wcześniej, ale przede wszystkim egzaminu na patent strzelecki. I teraz powstaje pytanie, czy ten miesiąc to jest wystarczający okres czasu, żeby przygotować taką osobę do bycia posiadaczem broni. Moim zdaniem ten czas jest wystarczający do tego, żeby osoba mogła przygotować się do egzaminu na patent strzelecki i skutecznie go zdać. Natomiast pytanie, czy ona będzie w stanie być przygotowana do tego, żeby zostać odpowiedzialnym albo jeszcze bardziej dobrym strzelcem? Wydaje mi się, że nie. Natomiast miałbym również wątpliwości, czy w przypadku trzymiesięcznego okresu ten warunek był spełniony. Zważcie na to, że tak naprawdę nie ma przepisów, które regulują, co strzelec w trakcie tego miesiąca, czy poprzednio trzech miesięcy miał robić, zanim uzyskał e, możliwość zdania patentu strzeleckiego. Tam nie ma mowy w żadnym przepisie, ile on ma wystrzelić nabojów, z jakiej broni, e, jakie zadania treningowe ma wykonać, e, ile ma czasu spędzić na tej strzelnicy, w jakim reżimie się to ma odbywać. To jest wszystko e, na zasadzie widzimisię, to jest na zasadzie dobrej woli osoba, które, osoby, która podchodzi do takiego egzaminu w przyszłości. Ja mogę przyznać, że w moim przypadku ten czas spędziłem dosyć intensywnie, ponieważ ja strzelałem w czasie tych miesięcy co najmniej dwa razy w tygodniu.
I czas ten poświęciłem na, w cudzysłowie, zwiedzenie mojej klubowej zbrojowni po to, żeby strzelić praktycznie z każdego rodzaju broni, które tam się znajdował. Porównywałem je między sobą. Porównywałem rodzaje pistoletów, kurkowe z bezkurkowymi, Waltera z Radomia od Waltera z fabryki w Niemczech, karabin taki od karabinu śmakiego, grot od czegoś tam. Także to był dosyć ciekawy okres, ponieważ ja z racji tego, że nie miałem dostępu do, do broni, którą mógłbym pozyskać innymi drogami, po prostu eksplorowałem to, co było w klubie. Jak się okazuje, w moim klubie tej ciekawej broni jest dosyć sporo. Natomiast równie dobrze mógłbym po odbębnieniu tych obowiązkowych kandydackich strzelań, których jest tam, nie pamiętam ile, dziesięć, tak? Coś tam ze strzelby, trochę pistoletu, ze trzy strzelania karabinowe, o ile dobrze pamiętam, i to jest wszystko, tak? I teraz ja właściwie później mógłbym być jedynie pozycją na liście z opłaconą składką, po czym podchodzę do egzaminu, zdaję go, uzyskuję pozwolenie. Także sumarycznie wydaje mi się, że skrócenie tego okresu z trzech miesięcy do miesiąca w naszych praktycznych warunkach nie ma wielkiego znaczenia. A jeżeli jesteś osobą, która zastanawia się nad tym, czy już jest to odpowiedni moment, żeby pozwolenie do celów sportowych sobie wyrobić, to wydaje mi się, że jest to dobry moment, ponieważ po prostu spędzisz mniej czasu w klubie. Postaraj się ten czas dobrze spożytkować, tak jak ja to robiłem, a zmiana myślę, że wyjdzie nam na dobre. To wszystko w tym odcinku. Cześć.